Witam was wszystkich bardzo serdecznie w materiale z gry Magic The Gathering. To będzie kolejny opening. Już mamy trzydzieści pakietów do otwarcia z y, najnowszego setu. No i cztery jeszcze takie bonusowe, powiedzmy, otworzymy sobie. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału, do udzielania się w komentarzach pod filmem, do oceniania go w postaci łapek w górę czy w dół. To jest zależne od tego, jak wy uważacie. Ja szanuję każdą opinię, która jest w miarę konstruktywna i, i jeżeli jest to komentarz pod filmem, to lepiej, żeby, żeby był bez wulgaryzmów. O, o to bym prosił. I zaczynajmy. Otwierajmy te pakieciki. Satyr. Instant. To jakieś kreatury. O, ta całkiem, całkiem, całkiem. Koszt jest nieduży, a jako ściana... Jako ściana, to ja zauważyłem, że w tych pakietach dużo jest aur. Także połączenie na przykład tej kreatury za trzy i w kolejnej kolejce wystawienie, dodanie takiej aury, która daje plus trzy, plus trzy i mamy kreaturę pięć siedem. Pięknota. Przynajmniej moim zdaniem. Nie wiem, jeżeli macie jakieś odmienne zdanie, można to zamieścić w komentarzu na przykład pod tym filmem. I czar mamy. No dobra, otwieramy. Otwieramy dalej. Ja tutaj też nie chcę się rozgadywać y, zbytnio za mocno. Z tego względu, że zależy mi, żeby te materiały nie, nie ciągnęły się tam godzinami. I kolejny Minotaur. Z całkiem niezłymi statystykami. I teraz tutaj na takiego Minotaura trzeba spojrzeć w tym kontekście, że dając mu Enchantment Aura, na przykład taką, dostanie co? Lifelinka i plus jeden plus jeden. Także no nieźle. Ja myślę, że też twórcy tych, tego setu też mieli to na względzie.
Ale to jest moje zdanie. Fajny wizerunek ma ta karta. I kolejna aura. Dużo aur. Dużo aur jest, naprawdę. Chyba ten, ten set będzie się charakteryzował tym, że ma w sobie naprawdę dużo aur. Takich dodatków do kreatur, które możemy dodać i wzmocnić w jakiś tam sposób. I pająk. I ląd. No, ja lubię dostawać lądy. No i już nie, niewiele kart pojawia się z tych... Yy, znaczy z tej kolekcji, ale chodzi mi, że już karty się powtarzają. Tutaj tylko, tylko dwie nowe dostaliśmy. Trzy. Trzy nowe dostaliśmy i Mystika dostaliśmy. Z niezniszczalnością. I powiem wam, że jak na statystyki i na niezniszczalność, to jest tania karta. Za pięć. Już nie, nie zagłębiam się w szczegóły tej karty. To może jakiś inny materiał nagram, gdzie będę omawiał każdą kartę z osobna. Zależy mi po prostu, żeby zobaczyć sobie, jak, w jaki sposób losuję te karty. O, kolejny Mystic. Ładnie, ładnie. Zombie Hydra. No, ciekawie. I otwieramy kolejny pakiecik. No i spójrzcie. Mamy cztery na stole, mamy powiedzmy ze dwie aury na ręku i możemy z takiej kreatury zrobić naprawdę co, co, coś fajnego, coś potężnego. Nawet jeżeli ta kreatura nie ma żadnego dodatkowego opisu, żadnych dodatkowych umiejętności, możemy jej dodać za pomocą aury. Także to jest dość niezłe. No to drogie jest. No, satyr na, na byku. Artefakt. I z First Strike'iem. Dobra. Kolejny pakiecik. No i tutaj tylko jedną nową kartę dostałem. Określoną jako First.
Oczywiście opis wszystkich tych kart można sobie zobaczyć w kraftowaniu. Tak mi się wydaje, że jeżeli przejdziemy do zakładki tej mm, profil, kolekcja, nie, deck kolekcja, przepraszam, e, to jesteśmy w stanie, mm, przekładając sobie tą wajchę taką, ona jest gdzieś w tym miejscu, przekładamy sobie tą wajchę na crafting i jesteśmy w stanie zobaczyć wszystkie karty, jakie, jak, jakie oferuje nam ten set. Także można sobie poczytać to na spokojnie. Ale w openingach jest ta moc, że widzimy, jak losuje mniej więcej, jak to wygląda. Jak na, jak na razie z tych wszystkich openingów dostałem tylko jednego Ashaika i nie dostałem żadnej Elspeth. Także to też może coś znaczyć. A tych Planeswalkerów są po dwa rodzaje. Także z tego drugiego rodzaju w ogóle nie dostałem. I Archon. Okej, następny pakiecik. Gigant. Drogi jest. Kolejny Archon. A tu Enchantment Kreatura. Ja jestem ciekaw, czy jeżeli mamy taką kartę, która wyciąga nam enchantmenty, to czy taką legendarną enchantment kreaturę też jesteśmy w stanie wyciągnąć sobie na rękę, czy do gry ją wprowadzić? Bo są takie karty. To mnie zastanawia. Jeżeli, jeżeli wiecie, możecie za, y, w komentarzu oświecić mnie co do tej kwestii. To już mamy. I otwieramy kolejny pakiecik. O, na przykład ta karta. Put target enchantment on the bottom. No, na wierzch biblioteki. I pytanie jest takie, czy jesteśmy w stanie też wyciągnąć taką y, kreaturę, która ma w sobie w, w opisie tutaj w tym miejscu ma enchantment.
Ląd. Fajnie. Bardzo podoba mi się ten ląd, gdyż ja głównie zagrywam białymi i niebieskimi. Przynajmniej na razie, no. O. Gorgona z Death Touchem. Bardziej, yy, jeżeli chodzi o wizerunek karty, to bardziej przypomina meduzę. I pająk. I człowiek wojownik. No, dobra, lecimy. Jeszcze nam zostało dziewiętnaście plus cztery. Chimera. Aura kolejna. No to jest dość ciekawa. Daje plus dwa do ataku, minus jeden od wytrzymałości. Kolejna aura. Dużo aur. Naprawdę w tych setach jest dużo aur. Także mm, nawet te mm, słabe statystycznie y, kreatury można dopakować. O, kolejna szajk. No to już dwóch mam.
Welcome to my domain, Planeswalker.
No, ten jest całkiem, całkiem, muszę wam powiedzieć, bo kosztuje tylko trzy. Trample. I mamy legendarny enchant kreatura z nieśmiertelnością. Za cztery. To naprawdę mocna karta jest. Zwłaszcza, że koszt jest jej niski. No za cztery?
No, można się pobawić, naprawdę. Zresztą te karty to są takie, że one są jak paleta malarza. Dobieramy sobie barwy, a później próbujemy nimi zagrywać. I sprawdzamy sobie coraz to, jakie tu kombinacje są najmocniejsze. Oczywiście są maniacy, którzy też publikują dużo, dużo fajnych deków, dużo fajnych swoich spostrzeżeń na temat tej gry. I myślę, że to jest takie produktywne. Można, można się pobawić tym. No i dobra. Lecimy dalej. I ląd. O. I teraz <laughs> nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale wszystkie z, te, z tej puli kart to już mam, a, a z tej często przychodzą mi takich, których nie mam. Co jest naprawdę bardzo miłe. Dzika karta. Dobrze, dobrze, bo zrobienie jakiegoś deku wymaga dzikich kart. Żeby po prostu ukierunkować go. Chcę zagrywać tymi, chcę mieć cztery takie karty i wykraftuję je, żeby sprawdzić sobie, czy na przykład to zestawienie kart będzie działać. I saga. Sagi są mocne. No to jeszcze jest taniutka. O! O, to jest dość mocna karta. Jest tania. Można dodatkowo wystawić sobie ląd, bo jesteśmy ograniczeni. W jednej, w jednej turze jesteśmy w stanie wystawić tylko jeden ląd, a jak mamy taką kreaturę, jesteśmy w stanie wystawić dwa. Także przyspieszająca rozgrywkę.
No i takie karty też są fajne, gdzie mają w opisie choose one, czyli wybierz jedno. I kolejna saga. Dużo jest sag w tym secie. To oczywiście są moje spostrzeżenia. Nie wszyscy muszą się zgadzać z tym. Z, oczywiście z moimi spostrzeżeniami. I horror. No dobra. Wąż. Kolejna aura. I Archon. No tej, to tą kartę dość często losuję. A ta kreatura wydaje mi się, bo jeszcze nie, nie używałem jej w y, jakichś warunkach bojowych, ale wydaje mi się, że jest bardzo mocna. Jest tania, ma pięć pięć. Także jest, jest całkiem, całkiem Manticora. No dobra, ale wydawało mi się, że Manticora ma trzy łby. Ale fajnie, bo y, te karty są tematyczne. One dotykają mitologii. Jeżeli ktoś lubi mitologię, to naprawdę powi- powinien się ten set bardzo podobać. Jeżeli chodzi o to.
Kolejna legendarna kreatura. No i karta w karcie z dwoma, dwiema możliwościami. Tutaj przeciwnik musi z, poświęcić ulepszenie albo kre-, kreaturę. To już my wybieramy. Ojej. Chyba <laughs> operacja botoksowa trochę nie wyszła w tym kierunku, co trzeba. <laughs> I Minotaur. I artefakt. Dobra. Otwieramy dalej. Patrzymy sobie, co tu, jakie karty losuje. No. I poza tym, to ja nie wiem, to jest chyba gdzieś siedemdziesiąte losowanie i zobaczcie, że już te zwykłe karty, najbardziej podstawowe, już się nie powtarzają, tak samo jak i srebrne. No, świetnie, świetnie. Mi się podoba, ja lubię openingi, lubię otwierać te karty, lubię patrzeć, co nowego przychodzi. Aczkolwiek teraz nie mam żadnych pomysłów na deki, nawet patrząc na te karty, bardziej, bardziej patrzę na, na wizerunki, jakie są, bo wizerunki tych kart naprawdę mi się podobają. Mają swój taki niepowtarzalny klimat.
Death itself cannot halt my quest for justice.
O, Elspeth. No to będzie gdzieś siedemdziesiąty pakiet otwarty i Elspeth przyszła. Ale nie trafiłem żadnej z tych dru- drugiej wersji, bo i Ashaik, i Elspeth mają dwie wersje y, Planeswalkerów i jak na razie nie trafiłem żadnego. Żadnej y, karty z tej drugiej wersji.
A siedemnaście Mystic Rarów jesteśmy w stanie zrobić, dwadzieścia sześć rarów. Nie wiem, dajcie w komentarzu znać, czy, czy chcielibyście y, jakiś materiał z, z craftingu. I ostatni pakiet z tego setu. Artefakt. No. Ciekawie. No i dobra, i teraz stronę otworzymy, no bo tu po co te pakiety mają tutaj być sobie? Ląd. I nie wiem, czy zauważyliście, ale yy, Adventure nie ma. W ogóle w yy, tym nowym secie żadnych Adventure nie ma. Nie, tra- nie trafił mi się żaden Adventure. Być może Adventure są po prostu yy, taką charakterystyczną cechą yy, tych właśnie pakietów. O, ten całkiem przyjemny jest. O, ja lubię tą kartę. Ma X, można ją wystawić praktycznie w każdym momencie rozgrywki. Wydaje mi się być użyteczną kartą. I gigant. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobał.
Yy, Mam nadzieję, że wszystkie te spostrzeżenia jakoś dotarły do Was. Oczywiście mówię otwarcie, że to są moje spostrzeżenia i, i nie, nie wszyscy muszą się zgadzać z, z moimi przekonaniami. Ale życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i trzymajcie się wszyscy w zdrowiu i w szczęściu. Cześć!